Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu, w którym przybliżam najciekawsze i najbardziej tajemnicze sprawy kryminalne oraz zaginięcia, które na długo zapadły w pamięć. Dzisiejsza historia przeniesie nas do Oleśnicy, gdzie we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku zaginął sześćdziesięciopięcioletni mężczyzna. Jego zniknięcie wywołało falę poszukiwań, spekulacji i nadziei, które trwały przez wiele lat. Jednak dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku poznano prawdę. W tym odcinku opowiem wam o przebiegu tej tajemniczej sprawy oraz porównam ją do innej głośnej sprawy, czyli zaginięcia Jowity Zielińskiej, młodej kobiety, która zaginęła w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jakie elementy łączą tę historię, a co je od siebie odróżnia? Czy możemy spodziewać się podobnego zakończenia? Zostańcie ze mną, aby poznać szczegóły tej mrocznej zagadki, która przez lata trzymała w napięciu nie tylko rodzinę, ale i całą społeczność Oleśnicy. Wrzesień dwa tysiące siedemnasty rok w Oleśnicy zaczął się jak każdy inny. Spokojnie i bez większych zawirowań. Lokalna społeczność żyła swoim codziennym życiem, aż do momentu, gdy w tajemniczych okolicznościach zniknął sześćdziesięciopięcioletni mężczyzna. Był to człowiek znany w okolicy, ceniony za swoją spokojną naturę i pomocność wobec sąsiadów. Rodzina zgłosiła jego zaginięcie po tym, jak nie wrócił do domu ani nie skontaktował się z nikim od kilku dni. Początkowo wydawało się, że może to być jedynie incydentalne zagubienie, może wyjechał do znajomych, może potrzebował czasu dla siebie, jednak z każdym dniem nadzieje na jego szybki powrót gasły. Podkreślę, że ten mężczyzna był samotny i raczej nie szukał spokoju gdzie indziej, skoro tak naprawdę miał go na miejscu. Poszukiwania ruszyły natychmiast. Policja, ratownicy, a nawet lokalni mieszkańcy zaangażowali się w przeszukiwanie terenów wokół Oleśnicy. Wykorzystano psy tropiące, przeszukano lasy, łąki, a nawet pobliskie rzeki. Mimo to po mężczyźnie nie było żadnego śladu. Jego telefon milczał, nie zostawił żadnych wiadomości, a sąsiedzi i bliscy nie mieli pojęcia, co mogło się tak naprawdę wydarzyć. Początkowo nie podejrzewano niczego złego. Uznano, że może po prostu zasłabł w odosobnionym miejscu lub miał wypadek. Jednak z czasem, gdy dni przeradzały się w tygodnie, w głowach bliskich i śledczych zaczęły pojawiać się coraz mroczniejsze scenariusze.
Zaginięcie sześćdziesięciopięciolatka przestało być tylko lokalną historią. Media zaczęły nagłaśniać sprawę, a zdjęcia mężczyzny pojawiły się na stronach internetowych oraz w programach kryminalnych. Policja apelowała do społeczeństwa o pomoc, pytając, czy ktokolwiek widział coś podejrzanego tamtej nocy. Niestety, bezskutecznie. Mijają lata. Rodzina mężczyzny nieustannie żyje w nadziei, że któregoś dnia uda się go odnaleźć, choćby po to, by móc godnie go pożegnać. Niestety żadne z poszukiwań, przesłuchań czy apelów nie przynoszą rezultatów. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w wyniku przełomu w śledztwie, które było prowadzone z pełnym zaangażowaniem od momentu zaginięcia, odkryto wstrząsającą prawdę. Okazało się, że tamtej feralnej nocy sześćdziesięciopięciolatek został potrącony przez samochód. Sprawca, prawdopodobnie przerażony konsekwencjami, zdecydował się nie zgłosić wypadku na policję. Zamiast tego postanowił ukryć ciało. W tym momencie sprawa przybiera jeszcze bardziej mroczny obrót. Ciało zmarłego zostało wywiezione do pobliskiego lasu i tam zakopane w ustronnym miejscu. Mężczyzna, który prowadził samochód marki Land Rover, miał czterdzieści dziewięć lat w tamtym momencie, a jego pasażer czterdzieści osiem. Razem ustalili, że nigdy nie dojdzie do ujawnienia tego, co wydarzyło się tego feralnego dnia. Przez lata miejsce to pozostawało nietknięte. Śledczy, choć badali różne tropy, nie zdołali dotrzeć do prawdy. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w wyniku zaawansowanych technik kryminalistycznych i analizy nowych dowodów odkryto, co naprawdę wydarzyło się w Oleśnicy tamtego wieczoru. Przy wsparciu nowych narzędzi technologicznych i precyzyjnych metod poszukiwań policja natrafiła na szczątki zagubionego mężczyzny. Odkrycie to było druzgocące dla całej rodziny, która przez lata żyła w tak zwanym zawieszeniu, mając nadzieję, że choćby cień informacji o losach swojego bliskiego ujrzy światło dzienne. Z jednej strony odnalezienie ciała pozwoliło im na zakończenie tego koszmaru, z drugiej jednak strony prawda o jego śmierci była przerażająca.
Mordercy ukrywali się przez lata, unikając odpowiedzialności za swoje czyny. Obecnie mający pięćdziesiąt sześć lat kierowca Land Rovera został zatrzymany dwudziestego siódmego września tego roku na terenie powiatu staszowskiego. Odpowie za kierowanie pojazdem mechanicznym w ruchu lądowym wbrew sądowemu zakazowi, spowodowanie wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym i ucieczkę z miejsca zdarzenia oraz znieważenie zwłok, za co grozić może mu kara nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności. Drugi z mężczyzn został zatrzymany dwa dni później w Częstochowie. Pasażer pojazdu podczas feralnego zdarzenia, mający obecnie pięćdziesiąt pięć lat, odpowie za znieważenie zwłok i poplecznictwo. Zgodnie z obowiązującym prawem za kratami może spędzić nawet pięć lat. Decyzją sądu mężczyźni zostali tymczasowo aresztowani na okres trzech miesięcy. Ta historia pokazuje, jak skomplikowane mogą być śledztwa związane z zaginięciami oraz nieoczekiwane mogą być ich rozwiązania. Mimo upływu lat, prawda zawsze ma szansę wyjść na jaw. Dzięki nieustępliwości policji i nowym technologiom sprawiedliwość w końcu dosięgła odpowiedzialnych za tę tragedię. Czytając o tej sprawie, pierwsza myśl, jaka przyszła do mojej głowy, to było to, że sprawa jest bardzo podobna do sprawy Jowity Zielińskiej. Czy taka sama historia mogła rozegrać się wtedy, w tym momencie, kiedy kobieta wracała do domu, jechała rowerem? Zbliżała się do swojego domu, była bardzo niedaleko od, od swojego domu. Nagle doszło do wypadku. I mimo że został odnaleziony rower, którym poruszała się Jowita, moim zdaniem kobieta mogła na przykład zsiąść z roweru. Mogła na przykład zostać potrącona, nie będąc w tym momencie na rowerze, dlatego nie było na nim śladów. Ktoś w komentarzach pod ostatnim filmem z Jowitą Zielińską zasugerował, że być może ktoś kupił rower i po prostu w tym lesie go podrzucił, aby zmylić funkcjonariuszy. Myślę, że to jest już troszeczkę za daleko. Szukanie roweru takiego samego, żeby go podrzucić gdzieś tam w lesie, mogło to się stać też po paru dniach od wypadku. No jest to możliwe, ale czy ktoś by aż, aż tak poświęcił się dla tej sprawy? Nie łatwiej byłoby po prostu zakopać i, no nie wiem, rower gdzieś wywieźć, pozbyć się go? Tego nie wiemy. Zarówno w przypadku zaginionego mężczyzny z Oleśnicy, jak i Jowity Zielińskiej od początku brakowało wyraźnych tropów. W obu przypadkach zniknięcia były nagłe i trudne do wyjaśnienia, co skutkowało natychmiastowym rozpoczęciem poszukiwań przez policję i zaangażowaniem społeczności lokalnych.
W obydwu sprawach zorganizowano szeroko zakrojone akcje poszukiwawcze, w które zaangażowano nie tylko służby, ale i wolontariuszy, a sprawy były szeroko nagłaśniane w mediach. W obu przypadkach rodzina i bliscy liczyli na szybkie odnalezienie zaginionych, jednak z biegiem czasu zaczęły pojawiać się wątpliwości co do tego, co naprawdę mogło się wydarzyć. I choć obie sprawy początkowo traktowano jako zaginięcia, z biegiem czasu zaczęły pojawiać się spekulacje, że w obu przypadkach zaginieni mogli stać się ofiarami przestępstw. W przypadku sześćdziesięciopięciolatka potwierdzono, że jego śmierć była wynikiem wypadku samochodowego, zaś los Jowity Zielińskiej pozostaje niejasny. Jednak istnieją obawy, że mogła ona paść ofiarą przestępstwa. Tym bardziej, że ostatnio, w ostatnim moim podcaście na temat Jowity Zielińskiej, policja zorganizowała kolejne przeszukiwanie lasu, czy tam terenów zielonych, lasów i tak dalej. W każdym razie mam wrażenie, że policja również posiada informacje, które no niestety mogą okazać się tragiczne. Ale oprócz podobieństw są też i różnice. Na przykład różnica wieku, sytuacji życiowej między sześćdziesięciopięciolatkiem a Jowitą jest wyraźna. Mężczyzna z Oleśnicy był starszym człowiekiem, co mogło sugerować problemy zdrowotne lub wypadkowe, podczas gdy Jowita jako młoda kobieta mogła mieć zupełnie inne motywy lub okoliczności zniknięcia, co rodzi inne podejrzenia. W przypadku sześćdziesięciopięciolatka kluczowym momentem było odkrycie, że mężczyzna zginął w wyniku wypadku, a jego ciało zostało celowo ukryte. Śledztwo trwało latami, zanim wyjaśniono prawdę. W przypadku Jowity, której sprawa jest znacznie świeższa, śledztwo wciąż trwa, a policja bada wiele możliwych scenariuszy, w tym nawet porwanie. Czyli to, o czym mówiłem też w którymś podcaście, że warto też by było sprawdzić okolicznych mieszkańców. Może kobieta jest gdzieś przetrzymywana, gdzieś cierpi. Tego również nie możemy wykluczyć. Zaginięcie sześćdziesięciopięciolatka zostało rozwiązane, choć tragicznie przyniosło rodzinie pewne zamknięcie tej sprawy. Natomiast los Jowity pozostaje ciągle nieznany, co sprawia, że jej bliscy nadal żyją w stanie niepewności i nadziei na jej odnalezienie. Obie historie są przejmującymi przykładami tego, jak zaginięcia mogą na długie lata poruszyć lokalne społeczności i pozostawić rodziny w stanie niepewności, mimo wspólnych elementów intensywności poszukiwań i medialnej uwadze. Różnice w okolicznościach wieku zaginionych i rozwiązaniach spraw stawiają te przypadki w różnych kontekstach.
A ja zapraszam Was do komentowania, do zostawienia lajka. Zapraszam również na mojego Facebooka. Link podany jest w opisie. No i przede wszystkim napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie o tych dwóch sprawach. Czy Waszym zdaniem Jowicie mogło przytrafić się również coś podobnego, jak przydarzyło się mieszkańcowi Oleśnicy? Tak jak wspominałem, może Jowita zeszła z roweru. Może rower po prostu, kiedy Jowita została potrącona, rower był kawałek dalej. No nie wiem, może zatrzymała się, w, no nie wiem, łańcuch jej spadł, no cokolwiek, no różne rzeczy mogły się stać, dla których Jowita postanowiła zejść z roweru. No i wtedy doszło do wypadku, dlatego rower, który znaleziono w lesie, jest w stanie nietkniętym. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do kolejnych moich podcastów. Pozdrawiam i uważajcie na siebie.